Cześć! Witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Zapraszam Was na rozliczenie moich urlopowych planów. Pokażę Wam, co haftowałam, co robiłam, troszeczkę Wam opowiem. Na szczęście z moim zdrowiem jest troszeczkę lepiej, bo w drugiej połowie mojego urlopu chyba się zaraziłam od córki, bo ona chodzi już do żłobka i troszeczkę mi się pochorowało. Także te plany może nie do końca wykorzystałam. Nagrałam jeszcze taki wstęp do jednego z filmów o haftowaniu w kawiarni. Niestety, jak się wybrałam do tej kawiarni parę dni temu, to okazało się, że panie są na urlopie i była ona zamknięta. Więc dzisiaj mam zamiar się wybrać do tej kawiarni. Także ten wstęp, który wcześniej nagrałam, zostawię i po prostu to, co uda mi się tam zrobić w tej kawiarni, nagrać, wyhaftować, to Wam pokażę. I pewnie ten film z kawiarni pokazał się szybciej, bo na pewno go szybciej puszczę. Oczywiście te filmiki, które nagrywałam w urlopie, bo nagrywałam ich troszeczkę więcej, one się będą pokazywały już jak wrócę do pracy, ponieważ troszkę ich nagrałam, a nie chciałam wrzucać ich codziennie, a mogłabym, bo nagrałam właśnie troszeczkę ich. Jeszcze mam chyba dwa w planie do pokazania. Także one się będą ukazywały jeszcze jakiś czas, później pewnie będzie przestój, ponieważ no, nie wiem, jak będzie z czasem, z nagrywaniem i tak dalej, i tak dalej. Też zastanawiam się, jak to będzie, jak zaczną się choroby i samo życie, zresztą wiecie sami. Także za chwilę przejdziemy tutaj do tego, co mam przygotowane na stoliku. Pokazuję się też, bo mam inne możliwości do nagrywania. Później pewnie znowu będziecie widzieli tylko moje dłonie i przez jakiś czas nie będę miała jak nagrać siebie, bo jednak wolę robić filmiki, jak jestem sama, jak mam ciszę i spokój. Zresztą to rozumiecie doskonale, bo też większość z Was, może nie większość, ale część z Was też prowadzi kanały i nagrywa filmiki, więc wiecie, jak to jest. Troszeczkę mi się ręka trzęsie, ale to nic. I nie wiem, co będzie z pogodą, czy nie zmoknę, bo coś tak się robi pochmurno. Także pogodę miałam wyśmienitą w urlopie. Było cieplutko, fajnie. I co zrobiłam przez ten czas? Byłam w bibliotece. Dostałam taki zestaw do malowania po numerach. Zresztą też już widzieliście filmik, ja obrazek skończyłam i też za chwilę Wam go pokażę. I byłam na dożynkach powiatowych w Tychowie i też o tym był filmik. Ja się tam przebrałam, miałam wystawę swoich obrazów, troszeczkę też tam haftowałam przy stoisku.
No i byłam tam może z 2 godziny. Było gorąco, było fajnie, ale właśnie jak wróciłam z tych dożynek, to zaczęło mnie rozbierać mnie zaczęła choroba, przeziębienie, zresztą jeszcze trochę słychać, ale już jest lepiej, także nie ma co narzekać. Dziś jest piątek, jeszcze weekend i wracam do pracy. I skończy się moje poranne haftowanie przy kawie, bo jak odprowadzałam córkę, to zazwyczaj siadałam, troszeczkę haftowałam, żeby zrobiło się widniej, a później nagrywałam. Także no, a jeżeli chodzi o te takie plany, które miałam zrobić w domu, to udało mi się tylko posprzątać, poukładać ciuchy w szafie mojej córki. Udało mi się umyć okna. Jak chciałam przyjść do swojej szafy, to stwierdziłam, że przecież jest ciepło i nie mogę schować wszystkich moich letnich sukienek. I dlatego no, nie ruszałam tego, zostawiłam jak jest i nie wiem, kiedy ja to będę tam układała i sprzątała. Na razie jeszcze było ciepło, ale już chyba nie będzie takich upałów, więc za niedługo też będę to się starała ogarnąć. Miałam lepić pierogi, ale mi się nie chciało. <sighs> No, w tamtym tygodniu to właśnie był taki szał, że mam czas i nagrywam, nagrywam, haftuję. Nie wiem, ile tych krzyżyków zrobiłam, ale myślę, że sporo. Zakończyłam jeden obraz malowany. No i w samplerku kawowym też zbliżam się już do połowy, może jeszcze dzisiaj nadgonię, zobaczymy, jak to będzie. No i zobaczymy, czy uda mi się pohaftować jeszcze w tej kawiarni, zobaczę, jak to tam jest. Rozdałam też troszeczkę swoich ulotek, zrobiłam taki plakacik, no troszeczkę ponadrabiałam takie zaległości, że tak powiem, YouTube'owe. Wrzucałam też troszeczkę shortów i także no pomału to jakoś leci. Także jeżeli jesteście ciekawi, co tam u mnie na tamborkach, na kanwach, to zapraszam do dalszej części filmiku. Przygotowałam wszystko, nad czym pracowałam przez te 2 tygodnie. Co prawda jeszcze dziś mamy piątek i pewnie jeszcze mi przybędzie tych krzyżyków, dlatego ja Wam nie będę pokazywała może zeszytu hafciarskiego, nie będę tego zliczała, tylko po prostu pokażę Wam to, co mam. To jest obraz, który otrzymałam na otwarcie wyremontowanej biblioteki na osiedlu. Ja jeszcze go nie pokazywałam, będę musiała go niebawem zanieść, pokazać. Malowałam go 8 dni. To był zestaw malowanie po numerach. Nawet Wam jeszcze pokażę pudełko.
Pudełeczko. Farbek mi zostało nawet sporo, ale ja się tym nie martwię, bo Marysia będzie miała co robić. Już jeden taki paseczek wymalowała. Także to jest taka firma i moje słoneczniki tak wyglądają. Ale ostatecznie zrobiłam ten jeden obraz i myślę, że więcej malować nie będę na tą chwilę, tak mówię, bo nie wiem, kobieta zmienną jest, może jeszcze mi się coś zmieni. Ale no, on mi się podoba, tylko że po prostu wolę wykorzystać czas na krzyżyki. No ale jak już go wzięłam, dostałam, no to chciałam go dokończyć, żeby jednak też spróbować czegoś nowego. Ale u mnie mimo wszystko królują krzyżyki i tak już pewnie zostanie. Oby jak najdłużej. Dobra, czyli to odkładam. Do pierwszej pracy, do której zasiadłam, to jest jagodowy bukiet. Jak widzicie, jest bardzo, bardzo dużo zrobione. Już dużo widać. Nie wiem, nie mam tu chyba igły, nie mam. A, jest igła tutaj, dobra. Wypełniłam wszystkie tutaj ubytki, ja tak mówię, luki. Starałam się haftować tak, żeby tutaj już się dużo wyłoniło. Tutaj już będą pojawiały się borówki. Już we wrześniu raczej nie będę siedziała przy tym obrazku, bo jeszcze muszę nadrobić inne prace, których nie ruszyłam jeszcze przez ten dwutygodniowy czas. Także no, ładnie to wygląda, piękne kolory. Bardzo miło mi się to haftuje. Co prawda muszę się bardzo przybliżać, bo malutkie są te oczka. Ja robię co drugą kratkę, bo to jest Murano 32CT. Jeżeli są tutaj nowe osoby, to mówię, że to jest Murano 32CT. I haftuję muliną DMC co drugą kratkę. Haftuję z aplikacji Saga ten obrazek. On nie jest duży, bo właściwie tu w tym momencie na szerokość chyba się zmieści na tamborku. Może tutaj troszeczkę będę go musiała przesunąć. I on nie wiem, czy cały się zmieści na tym tamborku, ale on jest mały. I tutaj mam, nie wiem, 27%? Jakoś tak. I chyba 1600 krzyżyków zrobiłam, tak mi się wydaje, mniej więcej. Później na podsumowaniu miesiąca Wam powiem dokładnie, bo ja tego nie zapisywałam na razie. Więc jeżeli chodzi o jagodowy bukiet, to tak to się prezentuje. Kolejną pracą, którą haftowałam, to jest Lucas, zimowy pejzaż.
I tutaj też ponad 1000, nie wiem czy 1200 czy 1300. Haftowałam tutaj trochę niebieskimi kolorami, tutaj uzupełniłam brązami, trochę odcienie żółtego. Też miałam przerwę z tym obrazkiem, więc ja będę robiła tak, jeżeli w danym miesiącu nie będę mogła haftować jakiejś pracy z różnych powodów, to w następnym miesiącu będę zaczynała od tych prac, których nie ruszyłam w poprzednim, tak żeby na każdej pracy jednak mi coś przybywało. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o Lucasa. Też nagrałam osobny filmik, też go mogliście widzieć, więc tutaj od ostatniego filmu nic nie przybyło, ale pokazuję. No i nowy starcik, który zaczęłam, malowniczą wieś. Też Wam się chwaliłam, że uszyłam ochraniacz na tamborek, taki w bardzo, bardzo fajnych kolorach. Ja miałam tego nie robić, ale jak stwierdziłam, no mam ten czas, dobra, wyciągam maszynę, obszyłam materiał. Materiał jest inny, bo to jest Aida 16 CT, a w zestawie miałam 14 CT białą, a tutaj mam takie trochę ekri. No i zaczęłam tutaj od góry haftować niebo. Jak widzicie, tutaj mam zaznaczone takie X-y, to są tak zwane moje obszary bezmyślnego haftowania, czyli teraz będę jechała jednym kolorem, tym takim jasnym odcieniem niebieskiego i będę haftowała tutaj te zaznaczone kratki, ponieważ tu całe setki są w jednym kolorze, więc nie muszę używać aplikacji. A haftuję ten obraz nie z wzoru graficznego, tylko z aplikacji Coricamo Cross Stitch. Także wygrałam ten zestaw w zamian, nie w zamian, no wymyśliłam nazwę Malownicza Wieś i Coricamo wysłało mi cały zestaw, także no musiałam go zacząć. Tak Wam powiedziałam, że zacznę w urlopie i zaczęłam. Ja tutaj chyba haftuję to 2 dni, 2 albo 2 dni, tak. I mam na razie 2% wyhaftowane. Obliczyłam, że 1% to jest 300 chyba, około 370 krzyżyków, więc tak będę to zapisywała. No i haftuję go. Dzisiaj jest trzeci dzień, ale zobaczymy, czy dzisiaj do niego będę siadała. No i jeszcze jedna praca, którą teraz jej nie przyniosłam, ale za chwilę ją przyniosę, bo zapomniałam o kawowym samplerku. Także za minutkę wracam. A tak wygląda samplerek, który haftuję na konkurs. Jeszcze mam troszeczkę czasu, mam już prawie 50%, ale zdjęłam obrazek z tamborka, ponieważ chcę go szybko skończyć, dlatego haftuję na dwa wkłucia. No może Wam pokażę, już kiedyś też pokazywałam. I jakbym używała tamborka, to by nie było takiej możliwości, a tak mi jest po prostu szybciej. Ten obrazek jest bardzo łatwy.
Są takie te wzorki tutaj jednego koloru, więc ja staram się to szybko wyhaftować. On jest naprawdę bardzo prosty, więc jeżeli zaczynacie może przygodę z haftem, ten wzór też jest na sagę, więc można go sobie zdobyć. Ja w sadze zaznaczam ilość wyhaftowanych krzyżyków. No i tutaj mam ponad 50%, czy się około 50%, ale nie wiem, ile teraz mam wyhaftowane, bo nie zwróciłam uwagi na ilość krzyżyków. No ta kanwa jest duża, bo to jest 14 CT. Ja od jakiegoś czasu troszeczkę zagęściłam <laughs> kanwy, znaczy się no nie ja zagęściłam, ale używam teraz tych drobniejszych materiałów, bo tutaj już mi się wydają te krzyżyki duże, ale do 11 CT na pewno nie wrócę, bo tam to w ogóle ogromniaste krzyżyki. Tył mojej pracy wygląda tak. Pewnie do podsumowania jeszcze mi trochę przybędzie, bo ja teraz będę tą pracę zabierała, że tak powiem, w miasto i spróbuję trochę w kawiarni pohaftować, także może nie chronologicznie będą te filmiki, bo dopiero dzisiaj wracają z urlopu i otwierają kawiarnię, a ja koniecznie chciałam odwiedzić akurat tą, więc no zobaczymy. Ten filmik się ukaże po tym, co było w kawiarni, więc będzie na poprzednim filmiku więcej niż tutaj pokazane. Tak myślę. No dobra, no to chyba by było na tyle. A, jeszcze jedna rzecz. To też Wam pokażę, będziecie mogli to zobaczyć wcześniej, bo przyszyłam hafcik do torby, którą szyła moja mama. Niestety nie mogłam tego zrobić na maszynie, musiałam to zrobić ręcznie. No i po prostu tak na igiełką poprzeszywałam. Tak, żeby to zdobiło moją torbę, fajnie to z daleka wygląda. Ja tą torbę używałam na zakupy, a teraz mam tutaj moją torbę hafciarską i właśnie zamierzam z tą torbą wyjść w miasto i mam nadzieję, że ona mi posłuży. Złapał mnie atak kaszlu jednak jeszcze. Jak się rozgadałam, to tak czasami mi się robi. Reasumując, myślę, że to był fajny urlop. Jeszcze nie zaczęły się choroby Marysi. Opuściła tylko jeden dzień, więc miałam dużo czasu na taki spokojny haft, na to spokojne nagrywanie, więc jestem zadowolona.
Też troszeczkę myślę, że tych krzyżyków będzie więcej w tym miesiącu, mam taką nadzieję. No i ogólnie chyba oprócz tych takich, no tylko książki nie przeczytałam, nawet zaczęłam, przeczytałam chyba może ze 3 kartki, Krzyk ciszy, coś takiego, taki tytuł. No muszę ją przeczytać do końca miesiąca, ponieważ jeszcze muszę do niej napisać recenzję, więc jak wrócę do pracy, to pewnie będę wszystko robiła, chyba że w weekend może ją trochę poczytam. No i chyba to by było na tyle. Jeszcze cyknę zdjęcie do miniaturki i będę dalej pracowała, bo jeszcze mam wolny weekend. No i co? Był urlop, już go nie ma. Następny pewnie w przyszłym roku. Na razie póki co nie zamierzam jakiegoś brać wolnego, no chyba że będę musiała. Mam nadzieję, że się do końca wykuruję i to jeszcze wypiję herbatkę i będę się zbierała nagrywać dla Was jakieś inne urywki, żebyście mieli co oglądać. Także piszcie, co sądzicie o moich urlopowych poczynaniach. Jeszcze w międzyczasie tam wrzucę Wam też zdjęcia z biblioteki, może z dożynek trochę, żeby te osoby, które nie mogły wcześniej zobaczyć, to zobaczą tutaj w tym podsumowaniu. Może filmik nie za długi, ale za to trochę się działo. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Piszcie, co sądzicie. Trzymajcie się cieplutko. Pa!